Znasz ten uśmiech, prawda? Ten idealny, czarujący, po którym zaczynasz wątpić we własne zmysły. Uśmiech, który mówi: wszystko jest w porządku, to ty przesadzasz. Podczas gdy twoja intuicja krzyczy, że coś jest bardzo nie tak. Ten uśmiech to jego najpotężniejsza broń i najgrubszy pancerz. Ale za każdym razem, gdy on się tak uśmiecha, w jego wnętrzu może toczyć się cicha, rozpaczliwa wojna. A co jeśli powiem ci, że za tym uśmiechem często kryje się ogromna presja, a prawda, którą zaraz poznasz, prześwietli jego psychikę. Pokażę ci, jak panika, wstyd i przerażająca pustka potrafią niszczyć go od wewnątrz. Zostań ze mną. A ten uśmiech już nigdy nie będzie miał nad tobą takiej władzy. Dzisiaj zrobimy coś, co wydaje się niemożliwe. Spróbujemy zajrzeć za tę maskę. Zamiast analizować po raz setny jego zachowania, które i tak już doskonale znasz, skupimy się na tym, co może być ich źródłem. Zobaczymy, co naprawdę potrafi kryć się za fasadą pewności siebie. Odkryjemy trzy filary jego wewnętrznej walki. Nie siłę, a panikę. Nie dumę, a toksyczny wstyd. Nie spełnienie, a egzystencjalną pustkę. Zrozumienie tych mechanizmów to nie jest ćwiczenie z empatii dla niego. To narzędzie do odzyskiwania siły dla ciebie. Kiedy zrozumiesz, że jego największe pokazy siły często rodzą się z największej słabości, odbierzesz mu jego moc. Ta wiedza ma dać ci wolność, zrozumienie i ostateczne potwierdzenie: to nigdy nie była twoja wina. To, co widzisz na zewnątrz, bywa starannie wyreżyserowanym spektaklem, który ma ukryć wewnętrzny chaos. Przygotuj się na podróż do jądra tej ciemności, z której wrócisz silniejsza, silniejszy i wolny. Akt pierwszy. Panika, ciągły strach przed zdemaskowaniem. Wyobraź sobie aktora, który dzień w dzień wychodzi na scenę i gra rolę swojego życia. To rola człowieka idealnego, pewnego siebie, czarującego, podziwianego. Publiczność go kocha, a on sam zaczyna wierzyć w postać, którą stworzył. Ale w głębi duszy, w każdej sekundzie tego występu może drżeć z przerażenia, bać się, że zapomni kwestii, że ktoś z widowni krzyknie oszust, że maska spadnie, a wszyscy zobaczą jego prawdziwą, niepewną twarz.
Tak, w pewnym uproszczeniu może wyglądać wewnętrzny świat wielu osób o silnych cechach narcystycznych. Ich życie bywa nieustannym występem. Wiele z tego, co nazywają ja, to misteria, misterna konstrukcja, fasada zbudowana z cudzego podziwu i uwagi. W psychologii, zwłaszcza w nurtach psychodynamicznych, używa się koncepcji fałszywego ja, by to opisać. To nie jest autentyczne ja, ale sztuczny twór, zbroja, która mogła powstać w dzieciństwie jako mechanizm obronny, by sprostać oczekiwaniom, zdobyć miłość lub po prostu przetrwać w środowisku, które nie akceptowało prawdziwych uczuć dziecka. A co jest pod tą zbroją? Te same teorie sugerują, że ukryte jest tam prawdziwe ja, odrzucone, postrzegane przez samego narcyza jako słabe, wadliwe, niegodne miłości. I to jest, to właśnie bywa źródłem jego paniki. Może on żyć w ciągłym lęku, że ta fasada pęknie, a świat zobaczy tę wadliwą istotę, którą tak bardzo pogardza. Każda sytuacja, w której traci kontrolę, jest dla niego potencjalnym zagrożeniem. Kiedy zadajesz niewygodne pytanie, kiedy wytykasz niespójność w jego opowieściach, kiedy odnosisz sukces, który go przyćmiewa, kiedy go ignorujesz, odmawiając uwagi, która dla jego fałszywego ja jest jak tlen. Każda z tych chwil to potencjalne pęknięcie w masce. Jego panika objawia się na różne sposoby. Może to być nagły wybuch gniewu, tak zwana narcystyczna furia, która ma cię zastraszyć, odwrócić twoją uwagę. Może to być gaslighting, popularny termin na manipulację, która ma ci wmówić, że to ty jesteś szalona, wszystko źle pamiętasz. Może to być nagłe wycofanie, ciche dni. Kara za to, że ośmieliłaś się podejść zbyt blisko jego prawdy. Te zachowania nie są oficjalnymi kryteriami diagnostycznymi, ale często opisywanymi taktykami w toksycznych związkach. Ta panika napędza jego potrzebę kontroli. On musi kontrolować narrację i to, jak postrzegają go inni, a przede wszystkim musi kontrolować ciebie, bo jesteś jego najważniejszym lustrem. Dopóki odbijasz wizerunek, który on chce widzieć, wszystko jest w porządku. Ale gdy w lustrze pojawi się rysa, wpada w panikę. Kiedy następnym razem zobaczysz ten jego nagły, niewspółmierny do sytuacji gniew, pamiętaj, być może patrzysz na czystą, nagą panikę. To nie jest pokaz siły. To rozpaczliwy lęk aktora, bojącego się, że kurtyna opadnie w najmniej oczekiwanym momencie.
Akt drugi. Wstyd. Gnijąca rana w rdzeniu tożsamości. Jeśli panika jest strażnikiem fałszywej tożsamości, to toksyczny wstyd jest często fundamentem, na którym ta konstrukcja została wzniesiona. To nie jest zwykły wstyd, który każdy z nas czuje. To nie jest poczucie winy, które mówi: zrobiłem coś złego. To głęboki, przenikający wstyd, który szepcze: jestem zły, jestem fundamentalnie wadliwy. Wielu badaczy uważa, że właśnie ten głęboko zakorzeniony wstyd leży u podstaw narcystycznych zranień. Przyczyny narcyzmu są złożone, obejmują czynniki genetyczne, temperamentalne, ale środowisko wczesnodziecięce odgrywa ogromną rolę. Dziecko, które ciągle słyszało, że nie jest wystarczająco dobre lub że miłość jest warunkowa, uczy się, że jego prawdziwe ja jest nie do przyjęcia. Aby przetrwać, musi stać się kimś innym, kimś lepszym, doskonalszym. I tak rodzi się fałszywe ja. Cała arogancja, poczucie wyższości mogą być w tym ujęciu rozpaczliwą nadkompensacją. On niekoniecznie zachowuje się tak, jakby był lepszy od ciebie, bo naprawdę myśli tak. Czasem musi tak się zachowywać, żeby nie czuć, że jest od wszystkich gorszy. Jego pogarda dla innych bywa lustrzanym odbiciem pogardy, jaką czuje dla ukrytej części samego siebie. Pomyśl o tym tak, jego poczucie własnej wartości to nie wewnętrzny filar, a chwiejna wieża zbudowana z zewnętrznych podpór, podziwu, sukcesów. Każde twoje słowo krytyki, każdy brak entuzjazmu to dla niego nie jest informacja zwrotna. To trzęsienie ziemi, które grozi zawaleniem całej tej konstrukcji. Kiedy go krytykujesz, nie trafiasz w jego zachowanie. Trafiasz prosto w tę pierwotną ranę wstydu. On nie słyszy, mogłeś pozmywać naczynia. On może słyszeć, jesteś bezwartościowym nieudacznikiem. Dlatego jego reakcje bywają tak gwałtowne. On nie broni swojego zdania. On broni się przed zalewem potwornego wstydu. To wyjaśnia, dlaczego przyznanie się do błędu i przeprosiny bywają tak trudne, a czasem wręcz niemożliwe. W jego świecie to nie jest akt dojrzałości, a ostateczna kapitulacja. Przyznać się do błędu to jak publicznie zdjąć zbroję i pokazać tę wadliwą istotę, której się tak brzydzi. O wiele łatwiej jest zrzucić winę na ciebie, stosując mechanizm obronny zwany projekcją. On rzutuje na ciebie swój własny, nieakceptowany wstyd. Za każdym razem, gdy obwinia cię o coś absurdalnego, gdy za nic w świecie nie chce przyznać się do pomyłki, wiedz, że być może jesteś świadkiem desperackiej walki z wewnętrznym demonem wstydu. Każda jego arogancka poza to kolejna próba ucieczki przed wszechogarniającym uczuciem bycia niewystarczającym.
I mamy akt trzeci. Pustka. Czarna dziura ego. Dotarliśmy do samego jądra ciemności. Jeśli panika jest murem, a wstyd fundamentem, to pustka jest czarną dziurą w centrum jego jestestwa. To uczucie wewnętrznej martwoty, braku autentycznej tożsamości i dojmującej nudy, przed którym ucieka przez całe życie. Osoby o zdrowej strukturze osobowości mają wewnętrzne źródło poczucia własnej wartości. Wiedzą, kim są, potrafią same się zmotywować. Osoba z silnymi cechami narcystycznymi w omawianym przez nas modelu często tego nie posiada. Jej ja jest puste w środku, dlatego musi nieustannie pobierać energię i walidację z otoczenia, by w ogóle poczuć, że istnieje. To zewnętrzne paliwo w psychologii popularnej nazywa się narcystycznym zasilaniem. W terminologii klinicznej mowa jest o potrzebie podziwu. To może być wszystko. Twój podziw, miłość, ale też strach, a nawet złość. Jakakolwiek reakcja jest lepsza niż jej brak. Obojętność to dla niego psychologiczna śmierć. To moment, w którym zostaje sam na sam z przerażającą wewnętrzną pustką. Dlatego niektórzy ludzie o tych cechach potrzebują dramatu. Kiedy w życiu jest spokojnie, mogą zacząć się nudzić, a przez ciszę przebija się echo pustki. Prowokowanie kłótni, tworzenie problemów, flirtowanie na twoich oczach – to wszystko może być strategią na wywołanie w tobie silnej reakcji emocjonalnej. Twoja złość, łzy stają się dowodem, że jest ważny, że istnieje. Ta pustka może też wyjaśniać chorobliwą zazdrość. On patrzy na ludzi, którzy wydają się autentycznie szczęśliwi, mają pasję, głębokie więzi i może ich za to nienawidzić, bo mają coś, czego on nie potrafi w sobie znaleźć. Dlatego może umniejszać twoje sukcesy, krytykować przyjaciół, wyśmiewać twoje hobby, chce zniszczyć wszystko, co daje ci radość, niezależną od niego. To dlatego po rozstaniu tak szybko potrafi znaleźć nową osobę. To nie dowód na to, jak szybko o tobie zapomniał. To raczej dowód na to, jak rozpaczliwie nie może znieść bycia samemu. Samotność konfrontuje go z tą czarną dziurą. Nowa osoba to nowe źródło zasilania, nowe lustro. On nie zawsze szuka miłości. Czasem szuka wypełniacza pustki. I to jest klucz do zrozumienia jego powrotów, czyli tak zwanego hooveringu.
Kiedy wraca, to niekoniecznie dlatego, że tęskni za tobą jako unikalną osobą. Modele psychologiczne sugerują, że opłakuje utratę lustra, najważniejszego źródła, które potwierdzało jego istnienie, jego powrót. To często akt desperacji. Ta egzystencjalna pustka jest jego ostatecznym więzieniem. Jest jak czarna dziura, która pochłania całe światło, które próbujesz w niego wlać i nigdy się nie napełnia. I to dlatego twoja miłość sama w sobie nie jest w stanie go naprawić. Problem nie leży w ilości miłości, ale w dziurze w dnie jego duszy. Zrozumienie tego to ostateczne wyzwolenie. A teraz połączmy te trzy elementy. Paniczny strach, toksyczny wstyd i bezdenną pustkę. Co się dzieje, gdy te siły zbiegają się w jednym momencie? Co się może stać, gdy osoba o skrajnych cechach narcystycznych traci kontrolę lub zostaje porzucona w sposób, który odcina ją od walidacji? Może dojść do implozji, do symbolicznego rozsadzenia od środka. To moment, w którym jego misteria konstrukcja obronna może zawalić się jak domek z kart. Wyobraź sobie tę scenę, zostawiasz go, mówisz dość i tym razem jesteś konsekwentna, konsekwentny. Blokujesz numer, odcinasz kontakt. Po pierwsze może uderzyć panika. Najważniejsze źródło zasilania zostało odcięte. Lustro pękło, zaczyna się gorączkowe działanie, telefony, wiadomości. To desperacka potrzeba podłączenia się z powrotem do źródła. Ale ty nie reagujesz i wtedy przez pęknięcia w murze zaczyna przesiąkać wstyd. Twoje odejście to dla niego ostateczny akt krytyki, najgłośniejszy komunikat. Nie jesteś wystarczająco dobry. To potwierdzenie jego największego lęku, cały wstyd, trzymany w ryzach przez arogancję, wylewa się, zalewając jego psychikę. I wreszcie, gdy panika nie działa, a wstyd paraliżuje, spada prosto w objęcia pustki. Nie ma luster, nie ma publiczności, zostaje sam. Twarzą w twarz z tą czarną dziurą w swojej duszy. I to jest dla niego horror. W tym momencie mogą wydarzyć się dwie skrajne reakcje, które są dwiema stronami tej samej monety rozpadu. Pierwsza to narcystyczna furia w czystej postaci. To już nie jest strategiczny gniew, ale pierwotny wybuch wściekłości skierowany na ciebie, na świat, na siebie. To krzyk ego, które zostało śmiertelnie zranione. Musi kogoś obwinić, a ty jesteś idealnym kandydatem.
Druga możliwość to narcystyczna zapaść. Zamiast eksplozji na zewnątrz następuje implozja. Pogrąża się w stanie głębokiej apatii, depresji, beznadziei. To moment, w którym fałszywe ja umiera, a on nie ma siły, by je odbudować. Oba te stany, furia i zapaść, to jest właśnie to rozsadzenie od środka. To chwila prawdy, której on boi się przez całe życie. Przeszliśmy przez trzy kręgi jego wewnętrznego piekła. Zobaczyliśmy panikę aktora, toksyczny wstyd dziecka i bezdenną pustkę człowieka bez prawdziwego ja. Teraz, gdy widzisz jego uśmiech, wiesz, że to może być tylko maska. Gdy widzisz arogancję, wiesz, że to zbroja. Gdy widzisz pogoń za uwagą, wiesz, że ucieka przed czymś w sobie. Ale chcę, żebyś zrozumiał i zrozumiała jedną najważniejszą rzecz. Ta wiedza nie ma wzbudzać litości. Litość to kolejna pułapka, która trzyma cię w jego orbicie. Chociaż ból, który odczuwa, może być dla niego realny. Często jest on bólem zranionego ego, a nie serca, które żałuje, że cię skrzywdziło. Prawdziwa moc tej wiedzy ma dać ci zrozumienie. Zrozumienie, że jego zachowanie, jego okrucieństwo, jego manipulacje nigdy nie były o tobie, nie były twoją winą. Były symptomami jego własnych, głębokich problemów. Były jego rozpaczliwymi próbami zarządzania wewnętrznym chaosem. Nie da się napełnić dziurawej beczki, nieważne jak wiele miłości do niej wlejesz. Dlatego twoja miłość sama w sobie nie wystarczy, by go uzdrowić. Chociaż zmiana jest możliwa, zazwyczaj wymaga długotrwałej, specjalistycznej terapii, a twoim zadaniem nie jest bycie jego terapeutką. Próba uleczenia go na własną rękę jest jak wchodzenie do niestabilnego budynku, by uratować kogoś, kto nie widzi pęknięć w fundamentach. Ryzykujesz, że wszystko zawali się na was dwoje. Twoim jedynym zadaniem jest ratowanie siebie. Ta wiedza ma być twoim pozwoleniem na odejście. Na zamknięcie drzwi bez poczucia winy, na zbudowanie swojego życia z dala od jego chaosu. Kiedy zrozumiesz, że za jego uśmiechem może kryć się piekło, przestajesz się tego uśmiechu bać. Widzisz go takim, jaki jest, fasadą. I w tym momencie stajesz się wolna, stajesz się wolny. To ty masz moc. To ty masz pełnię. A on? On zostaje sam, ze swoją paniką, z wstydem, z pustką. I to już nie jest twój problem. Jeśli ten materiał dzisiejszy otworzył ci oczy, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak chronić swoją energię, jak odbudować poczucie własnej wartości, jeśli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał. A już teraz mm, zobacz inne materiały, w których omawiam techniki obrony przed manipulacją.
Pamiętaj, wiedza to siła. Ty jesteś silniejsza i silniejszy niż ci się wydaje. Zapraszam cię również na grupkę wsparcia na Telegramie, którą prowadzimy. Można do niej dołączyć, pisząc do mnie maila. Mój mail znajduje się w opisie tego filmu. A ja ci dziękuję, że jesteś, dziękuję ci, że słuchasz i słyszymy się już jutro o dziewiętnastej. Trzymaj się.